Hejka!
Hej. <laughs>
Dzisiaj chcemy Wam pokazać nasz kurnik i nasze kury, czyli nasze pierwsze zwierzęta na naszym nowo powstałym gospodarstwie.
Fajna i solidna jest ta siatka. <laughs> To tak. <laughs> Oj, ty gówno. <laughs>
Wyłączamy elektryzatory.
Dwa. Prawdę mówiąc, pewnie dla wielu osób powie, że to nie ma sensu. Jest to możliwe. Generalnie dodam teraz taką małą dygresję od kur, że my całą naszą wiedzę, którą tutaj zdobywamy, albo zdobywamy ją z internetu, albo z czata GPT, czy innych sztucznych inteligencji.
No.
Więc często o jego się pytamy o porady i nie zawsze możemy zweryfikować tę wiedzę. Z reguły okazuje się, że wszystko jest zgodne ze stanem faktycznym. Gdzieś go dopytałem, czy dwa takie elektryzatory mają jakikolwiek sens. No i w sumie powiedział, że no tak średnio. <laughs> Znaczy nie, no, że pewien mają, mianowicie no ciężko jest zgrać, żeby impulsy się razem połączyły, czyli żeby z dwóch impulsów o danej mocy <laughs> skumulował się jeden impuls, musiałoby się zgrać, no, to jest w takich warunkach domowych i gdzie się cały czas je wyłącza i włącza, to jest niemożliwe. A przynajmniej ja nie wiem, jak to zrobić, nie mam nic wspólnego z elektryką. Ale na pewno występują częściej, no i po prostu gdyby doszło do jakiegoś kontaktu z drapieżnikiem, no to jest może jakaś mikro większa szansa, żeby coś takiego się stało, ale to też nie jest tak, że my kupiliśmy oba, bo mieliśmy taki pomysł, po prostu jeden jest do innej siatki elektrycznej, do gęsi, które pojawią się pewnie w kolejnym odcinku, ale do niego finalnie zamówiliśmy coś lepszego, bo z kolei ten właśnie lepszy przejdzie potem pewnie do kóz albo do owiec, więc będziemy robili takie różne roszady, dlatego ten pierwszy, który szedł do gęsi, znalazł się tutaj. Po prostu uznaliśmy, że zrobimy z niego jakikolwiek pożytek, nawet gdyby padła w jednym jakaś bateria albo był jakiś problem, to zawsze jest ten drugi, to też jest dodatkowa zaleta. Więc teraz mamy je wyłączone, dlatego mogę spokojnie sobie... No, o, chyba tak. <laughs> Więc mogę spokojnie przejść.
I Natalia zaprezentuje, że to nie zawsze jest takie proste, szczególnie jak się jest w ciąży. <laughs> I w sukience, ale do kamery jest siła, dobra. Więc tak, więc wygrodziliśmy im takie poletko, tyle ile dawał nam zasięg ten pastuch, no to tyle wygrodziliśmy, no bo czemu nie? Ma taki trochę kształt, który nie sprzyja jego układaniu, bo powstają większe załamania. No ale to dlatego, że musieliśmy też mieć przejazd, to w ogóle jest wszystko tak naprawdę na, powiedzmy, podwórku, a nie na ziemi jakiejś rolnej. No to tak, z wyposażenia zakupiliśmy karmnik. Ja na razie jestem bardzo zadowolony z zakupu, natomiast jeszcze jest trochę do sprawdzenia. Generalnie zadowolony jestem przede wszystkim przez cenę oraz my staramy się, żeby wszystko było ze stali nierdzewnej, tak żeby było jak najmniej plastiku. Co prawda pokrywa jest plastikowa, no ale umówmy się, ciepłe powietrze idzie do góry, więc tutaj tego, no nie wiem, przesiąkania plastiku czy coś takiego, no nie będzie zbyt dużego. Ziarno jakby się z nim nie styka, więc tak do minimum to ograniczyliśmy. Przy okazji był bardzo tani oraz pełni w sumie dwie funkcje, bo po pierwsze jest przechowalnikiem karmy. Myślę, że przy tej ilości kur starcza na spokojnie 2 tygodnie, może więcej, nie wiem. Jak podrosną, to pewnie na trochę krócej. Oraz jednocześnie karmnikiem. No jego wadą jest to, że nie ma zadaszenia. Jeżeli ktoś go trzyma na zewnątrz, co raczej nie było przewidziane u producenta, bo większość hodowców w Polsce ma kury po prostu w zamknięciu, szczególnie tych komercyjnych po prostu hodowców. Więc <laughs> dorobiliśmy mu taką parasolkę i w sumie system się sprawuje. Nie, że jest idealny, tam wiadomo, że czasami deszcz trochę gdzieś tam zawieje, ale szczególnie przed śniegiem chroniło, przed deszczem też chroni na tyle, że to ziarno nie pływa, tylko ewentualnie trochę rosa jest z wilży. Teraz tak, jeżeli chodzi o wyposażenie zewnętrzne, to tutaj mamy drzwiczki otwierane i to w sumie był jeden z takich większych fuck-upów przy tym wszystkim, bo tak nam poszło raczej bezproblemowo. Bo to jest drugi model, który kupiliśmy i absolutnie go polecamy. Z pewnością ten model jest lepszy drzwiczek, taki, w którym jest to roletka, która się wysuwa i już to demonstruję, jak to mniej więcej wygląda. I potem ta roletka oczywiście chowa się w tą taką tubę, która wchodzi głównie tam do środka kurnika. On się teraz podniesie trochę, bo to jest taki system, że gdyby kurka jednak nie do końca weszła, to on jej daje jeszcze możliwość ucieknięcia szybko, tak żeby się nic nie stało. Bo on chyba nie ma takiego czujnika stricte ruchu, tylko po prostu właśnie daje tą możliwość jeszcze wyjścia, odejścia od tego. Także to jest bardzo fajne. Teraz go otwieramy. Wcześniejsze drzwiczki, które kupiliśmy, były na innej zasadzie, pracowały. Tu był kawałek blachy, który wysuwał się do góry, po środku był perforowany, miał po prostu takie otworki, w które wchodził mechanizm zębaty. No i ten kołowrotek zębaty się przesuwał do góry, do dołu i po prostu odsuwał te drzwiczki. No to był problem taki, że one po prostu w szynach, które tutaj były, były zbyt luźne i mimo zrobienia dodatkowej prowadnicy, która teraz służy jako uchwyt do tego panela, po prostu no, one tak czy tak się klinowały. Więc jesteśmy w kurniku w tym momencie.
<laughs> Tu też zainstalowałem pewny system, więc jest żaróweczka na panel słoneczny oraz wentylatory na panel słoneczny, które teraz działają. Tutaj robimy to oczywiście nie z uwagi na oszczędność czy jakąś ekologię, ale chodzi o mobilność. Przede wszystkim nie musimy przyciągać żadnych kabli tutaj, a to jest dla nas bardzo istotne, bo niedługo ten kurnik stanie się kurnikiem mobilnym, kurnikiem na kołach i wtedy no, z oczywistych powodów ciężko by było, żeby gdzieś na polu pół kilometra od nas, żeby były przyciągane po prostu kable. Także fajne są to rozwiązania, bardzo, bardzo tanie. Taka żarówka z panelem kosztowała 3 dychy, wentylatory 7 dych. One są to istotne, bo to jest kurnik jednak blaszany. Jest to super rozwiązanie pod względem takim, że różne pasożyty, które towarzyszą kurom oraz innym rodzajom drobiu, one chowają się w drewno i nie uniknęliśmy go w 100%, no bo tu było ciężko nam, żeby te grzędy były z czegoś innego. Natomiast tak jak widać, praktycznie wszystko jest tutaj albo blaszane, ewentualnie trochę plastiku, podłoga jest betonowa, także wszystko jest przewidziane w taki sposób, żeby nie zalęgły się tu żadne pasożyty, albo żeby po prostu ograniczyć szanse ich zalęgnięcia się. Ale te wentylatory też dużo dodają, bo szczególnie kiedy on jest zamknięty albo po prostu kiedy jest ciepło, to jednak jest ta wymiana powietrza, obrót, to też sprzyja temu, jak ten obornik się zachowuje na ziemi oraz jaki panuje tutaj zapach, jak jest przyjemnie kurom oraz temperatura oczywiście, więc jest tutaj wiele zalet. Tu mamy poidło, które jest bardzo fajne, mieści sporo wody, znowu jest stal nierdzewna. Co prawda tu jest miska plastikowa, może kiedyś jak znajdziemy stalową w podobnych wymiarach, to ją tu wymienimy. Ale tak jak mówię, no my się staramy maksymalizować to, ale nie za wszelki koszt, nie na wszystko tu jest po prostu czas. Tutaj grzędy też są stalowe, a właściwie stalowo też trochę plastikowe, bo ten element jest plastikowy, ale znowu chodzi tu o to, żeby on był łatwy do umycia, żeby łatwo było go wyciągać. Oho, Nati sprawdza, czy nie ma jajka. Niestety kury się jeszcze nie niosą, myślę, że to jeszcze trochę zajmie. Są jeszcze młodziutkie. Ja uwielbiam te kury, są jak małe dinozaury. Biegają w bardzo śmieszny sposób, śmiesznie się ganiają, śmiesznie fruwają, to znaczy tak podfruwają. Więc ja jestem super z nich zadowolony. Mamy też trzy rodzaje w sumie kur, bo są kury dark shell. One dają też czekoladowe jaja. One są bardzo czarne i te pióra mienią się na taki kolor taki niebieski, benzynowo-niebieski, coś takiego. Więc ja je uwielbiam, po prostu są prześliczne oraz mają na nogach pióra i powoduje to, ja nazywam ich małymi kowbojami, bo <laughs> mi się strasznie z tym kojarzą, że mają te takie ostrogi na butach po prostu. <laughs> To takie mam skojarzenie. Ale są też zielononóżki, one mają na głowie, łatwo jest je poznać, poza nogami <laughs> oczywiście, ale ja je bardziej poznaję po tym, że na głowie mają taki pióropusz delikatny. A zaraz gdzieś będzie chyba ta klasyczna rosa. W sumie o to nie dopytałem, ale mamy też te cztery kurki rosy. Tu są dwie zielononóżki, a gdzieś jest jeszcze ta rosa.
Więc tak, jeżeli chodzi o nasze kurki. I co do karmienia, co jest chyba najistotniejszym z tych wszystkich elementów, tak bym powiedział, mamy tutaj totalny miks bardzo wielu zbóż, bo mamy tak, kukurydzę, owies, siemię lniane, mamy pszenicę, mamy żyto, mamy grykę, łubin chyba nie wiem, czy jest akurat w tej mieszance. Natomiast jest tutaj przynajmniej 8 komponentów, a teraz zamówiliśmy jeszcze dwa dodatkowe, które przyjdą do nas jutro. Więc będzie to pasza około 10-komponentowa. Zobaczymy też, jak wszystko będzie się zmieniało, jak będą to jadły. Nam zależało na tym, żeby to było jak najbardziej zdywersyfikowane, żeby wyciągnęły z tych ziaren jak najwięcej, ale to, co jest przede wszystkim najważniejsze w tych ziarnach, to nie tylko jest to pełno ziarno, które nie jest niczym sztucznym złączone, ale jest to ziarno naprawdę ekologiczne, a powiedziałbym raczej naturalne niż ekologiczne, bo tu nie chodzi o certyfikat ekologiczności, tylko chodzi o to, że jest to z firmy, znowu to nie jest reklama, ale bardzo, bardzo polecamy, Zagroda Boryny. Oni tam hodują ziarna bez oprysków, bez sztucznych nawozów, bez glifosatu. Także te ziarna są wyhodowane w taki sposób, że po prostu jest ziarno w ziemi <laughs> i to wszystko, tak? Wszystko jest naturalne i to jest to, co dla nas się najbardziej liczyło. Za tą paszę płacimy około 2 razy więcej niż za pasze, które są na rynku, bo tam ceny są bardzo do siebie podobne. I ktoś by powiedział, że 2 razy więcej to jest dużo, tak? O 100% więcej. Natomiast ja bym po prostu powiedział, że z naszego wyliczenia wynika, że nas jajko przy użyciu takiej zwykłej paszy kosztowałoby 25 groszy, natomiast przy użyciu tej paszy kosztuje nas 50 groszy. No to okej, jest to 2 razy więcej, przy dużej skali też jest to 2 razy więcej, ale nadal jajko sklepowe, które jest ekologiczne, kosztuje złoty 80, a tam nie mamy pewności, co tak naprawdę jest w tej paszy, bo mimo że ma ten certyfikat ekologiczności, to ekologia nie zapewnia wszystkiego tego, co zapewnia na przykład ta firma, o której wspomniałem. Dlatego mamy jajka w pełni zdrowe, pełnowartościowe i to jest coś, co jest dla nas najważniejsze. A właściwie jeszcze nie mamy jaj, tylko będą, ale już karmimy tym te kurki, żeby dorastały tak, jak powinny. I to jest też taka mała rozkminka. My, jak kupowaliśmy jaja w Radomiu na targu u takich babuszek, które miały swoje cebule, pietruszki, widać, że to było ich, bo te warzywa były takie bardzo powyginane, takie bardzo ogródkowe. Każdy wie, jak się wyglądają warzywa z ogródka, a jak wyglądają warzywa ze sklepów. Te warzywa też były bardzo sezonowo, no i miały też jajka. Łudziliśmy się na to, że te jajka są naturalne, że są zdrowe i z pewnością te kurki wybiegały sobie na zewnątrz, co już było dużą zaletą. Skubały sobie te robaczki, skubały sobie trawy, chociaż z reguły u większości ludzi zagroda dla kur to jest takie klepowisko po prostu, takie błotne klepowisko, gdzie już nie ma trawy i nie ma robaczków.
Ale to, co najważniejsze, to to, że no, z całym szacunkiem do tych babuszek, bo nie wiem, jak każda konkretna to robiła, ale jak patrzymy po ludziach generalnie, to każdy raczej kupuje paszę komercyjną. My nie będziemy się tego czepiali. Każdy robi to, co chce, każdy ma jakąś swoją wiedzę i doświadczenie. Natomiast my postanowiliśmy iść w produkt w pełni ekologiczny, gdzie mamy pewność, jak on jest zasiany, jak on jest zrobiony. Dlatego ja też mówię od razu, żeby być ostrożnym na to, co się kupuje, bo to, że to jest wyprodukowane przez jakąś babuszkę na targu, czy przez osobę, która nam się kojarzy ze wsią, z jakąś tradycją, nie zawsze jest to produkt, który jest w pełni naturalny po prostu. Więc to jest takie delikatne, nie chciałbym powiedzieć słowo krytyki, tylko ostrożności dla tych, którym na tym zależy. Nie każdemu na tym zależy, nam na tym zależy, także takie jajka u nas będą i to wszystko na dzisiaj. Zapraszamy na odcinek o gęsiach. I niedługo dalsze odcinki o ogródku Natalii oraz może o remoncie. Ja coś nakręcę, także to już wszystko jak najbliżej, <laughs> najszybciej. Tak. Dobra, hej.